I zaczęło brakować.
Pojawiły się imprezy, chłopaki mefedron.
No, dokładnie, coś w tym stylu. <laughs>
A kto nie lubi sobie przyćpać, no?
Wiem.
Dzień dobry, witamy. Dzisiaj gościu u nas Monika Grzebieluch i Magda Suwińska.
IFBB Pro.
Prawie pro.
I, F, dobrze, nie, Stone, F, B, give me B, YMCA.
Jak B.
Pięknie, no dobrze, czyli dziewczyny są prowadzone dietetycznie przez Marka Fischera, którego możemy pozdrowić serdecznie z tego miejsca.
Fatmaker Grubas, Wieprzu, pozdro.
Nie miało być o nas?
Zaraz, zaraz, zaraz będzie o was.
Właśnie bikini fitness, nie? Nie ja.
Ja.
Czyli plany treningowe robię ja.
Robię trening.
Dziewczynki się ładnie słuchają, o dziwo, co nie zawsze jest łatwe do wyrugowania. No dobrze, no to teraz możemy sobie polecieć o jakichś planach startowych. Możemy zacząć Ciebie, Madzia.
Możemy zacząć ode mnie, bo moje są najbliższe.
Możemy super. No tak.
Moje plany startowe są takie, że za 3,5 miesiąca startujemy na FIBę. Prawda?
Niezapomniana impreza, niesamowici ludzie.
Niesamowicie ludzie, niesamowite.
Zdążymy?
No zdążymy, zdążymy.
Zdążymy.
Wiesz co, Madzia, w sumie jeszcze ten, ja to lubię o tym wspominać, jak tam do Ciebie ludzie przychodzą i mówią, że jesteś na koksie.
Jestem na koksie, tak. Od jakichś pół roku jestem na koksie. I na tak mówią.
Jakie dawki nandrolonu stosujesz?
O, nie pytaj, nie pytaj.
Wszystkie.
Wszystkie dawki.
Wszystkie, czyli dobry trening.
To tak kiedyś ze strongmanami, jak byliśmy na treningu, nie? To system deki. <laughs> Pozdrawiamy chłopaków z Gniezna i z tego, z Kosowa.
Z Kosowa, tak.
Taka jest miejscowość pod Gnieznem.
No ja wiem, że to jest taka...
Ale tak miał być o was, przepraszam.
No właśnie, wróćmy do nas.
Mhm.
Tak, więc <laughs> po FIBę jest Arnold. No zobaczymy. Czy nie jestem za malutka, prawda?
To ja to tego jeszcze nie wiem, no zobaczymy jak pójdzie.
No w sumie dokręcimy deki i to będzie git.
<laughs> Jak pójdzie po redukcji.
Mhm.
Ile mi z tego zostanie.
Tak. No ogólnie jeżeli chodzi o plan treningowy, to zaczynamy troszeczkę tak od zumby, trochę fitnessu.
Myślę, że...
Czasami wrzucimy sobie jakieś tam aeroby, ale rzadko.
Dobrze, czyli ten typowy bikini fitness.
Tak.
Tak. No to świetnie.
To kończymy, dziękuję.
Tutaj będzie pewnie wstawka na ten, jak idzie trening.
I takie znaki zapytania nade mną. <laughs>
Dobrze, i Monia teraz parę słów, no bo u Ciebie do startów jeszcze trochę dalej.
No niestety daleko, ale naprawiamy się z chłopakami prężnie. Już w sumie od ilu? 5 miesięcy?
No w sumie to już długo albo i za długo.
Pamiętam to pierwsze spotkanie, jak poszliśmy na burgery, nie?
Albo i za długo. Jezu.
Przyjechała ta biedna Monika, nie?
Wygłodzona.
Jak po 6 latach mamru, nie? To blade.
A to był tylko rok, to był tylko rok startu.
Blade.
Za jakieś te wypryski, nie?
Monia, Monia, co tam?
Chude to.
Aż tak strasznie nie było.
Ja to mówię tylko szwara, to ta dziewczyna co coś tam trenuje, to kurwa nawet z tytułami, nie?
No może trochę.
Jezu, kto ją tak zniszczył, nie? Rany boskie. A potem następny raz się widzimy, siema, ale się znamy. No znamy się, kurwa, byliśmy na burgerach, nie?
O, przepraszam.
<laughs> Przepraszam, dzień dobry.
To było po ilu? Po 3 miesiącach?
No, coś takiego.
No mózg zaczął w końcu pracować, nie?
Tak.
Nie, po prostu zaczęłyśmy jeść.
Tak, zaczęliśmy.
A, żreć.
Żreć.
Żreć, tak, żreć.
Żreć.
Czyli chcecie powiedzieć, że jak się przygotowujemy do bikini, to można żreć, a nie leci się
Żreć
Można żreć.
na 1000 kalorii?
Nie, ja się redukowałam na 2,2 pod końcówkę Mistrzostw Świata i zrobiłam życiówkę.
Czyli ile ważysz?
Czyli...
Ile ważyłeś wtedy?
Z 53 kilo?
53 kilo. No to prawie jesteś cięższa od Harasima.
Teraz ważę 50. Teraz ważę. A teraz ważę pod końcówkę masy 58.
Mhm.
Ile właśnie?
Ile kalorii?
2400, ale to jest rotacja, także 2400, 2500. Mam liczyć podjadanie?
Nie.
To 2400.
O tym nie mów. To nie ten kanał, Madzia. To nie tutaj.
Nie, no dobra, czyli to nie jest prawda szczerość. To 2400.
Prawda, szczerość, nie ten kanał. Zły kanał.
No ale nie, też warto zaznaczyć, że nie kręcę w ogóle żadnego cardio. Nie robię żadnych kompleksów na razie.
O tak.
Na razie.
Nadnercza są naprawione. Nie trzymam wody, nie ma retencji i jest git.
Aldosteron, da. Dobra.
Tak, miałam bardzo wysoki aldosteron po pierwszym sezonie startowym.
Z wiadomych względów nie powiem jakich.
No.
<laughs>
<laughs>
No to takie magiczne tabletki na aldosteron.
Tak.
Tak.
Wszyscy tym robią formę.
Na zepsucie tego aldosteronu oczywiście.
Mhm.
Po prostu miałaś za wysokie ciśnienie krwi, dobrze to powiemy.
Tak.
To jeszcze ten. U Ciebie, Monia, w sumie jeszcze te naprawianie jakoś tam ileś tam nie trwało. No nie chcę mi się znowu gadać tam, jaki jest tam zły ten świat, tam bikini, że to, a że tam się tam psuje, coś się nie psuje.
To, co by mnie bardziej interesowało z przekazu tego świetnego filmu, to że można mieć coś poza startowaniem w zawodach, tak? Czyli, że przychodzisz na trening, masz jakiś cel treningowy, tak?
Oczywiście. Można się cieszyć z treningu przede wszystkim, tak?
No i to jest, i to ma
To jest naprawdę główny plus.
Czyli jeden, nawet jak startujesz w bikini, nażryj się. Dwa, pogadajmy o samym treningu.
Tak na stepie trochę poskaczemy.
Testosteron.
No, ja nie wiem, czy ja mogę.
To też.
Weźcie się, uspokójcie,
Oj, nie wtrącajcie się w jej swoje sprawy.
Tak.
Jezu, drogi tak naprawdę.
Dobra, chodź, pójdziemy na bok. Chodź, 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 chodź.
Nie, bo nie wiem, co to
Chodź, chodź, spokojnie, chodź.
No dobrze, no to zaczęliśmy sobie mówić o tym treningu, czyli wdrożyliśmy wielostawy, przede wszystkim jakieś w cudzysłowie mądre trenowanie, czyli tak samo
Czyli miałyśmy pierwszy raz taki plan, plan, plan. Tak samo.
Konkretny plan.
plan.
Z progresją konkretną.
Plan, czyli nie intuicyjny, czyli Coca-Cola, tak? O, to jest plan.
To był nasz plan przed tym, jak zaczęliśmy filmik, że mamy taki sam plan treningowy.
O, tak?
No.
Ale jak to się tu znalazło w tym biurze ten filmik w ogóle?
Ja to nie wiem.
No miałyśmy plan, który musiałyśmy jakoś tam realizować na kilka tygodni, czyli nie wymyślałyśmy na każdym treningu czegoś nowego. Tylko...
Z konkretną progresją.
No i miałyśmy też z konkretną progresją.
Z fajnymi ciężarami w końcu.
Tak.
<laughs> Nie z jedynkami.
Czyli, że było trochę trójboju?
No elementy, tak. Mhm. Nie no, weszły same ćwiczenia wielostawowe, to takie bodźce by moje ciało dostało, że po prostu, no to było z tygodnia na tydzień widać, nie?
Hmm?
Ja tam myślałem, że się definicja mięśnia robi na 15 powtórzeń.
No i
<laughs> Rzeźba na 30, masa na 6.
15, 20.
No bez super serii w gigant seriach to nie.
Nie, to...
No to obalamy mity.
No niestety. No to było fajne, że nawet żadnych dropów nie musiało być, żadnego cardio i to waga leciała.
Obalamy mity.
Ciało się poprawiało.
No tak, może jeszcze nam się uda to kiedyś udowodnić, że bez bomby to działa.
No ale no bez bomby
Jeszcze nie.
No ale to myślę, że jeszcze nie prędko, no.
nie. Kiedyś zejdziemy z bomby, to zrobimy badania.
No, ale to...
O! No gdzież macie? A takie wiesz, no. To się tak widać wszystko czarno na białym.
No i też kwestia badania. To jest najważniejsze, no my się poprawiły strasznie.
Właśnie. Kontrola.
To nic, że musimy wydawać setki milionów na co miesięczne, co dwumiesięczne badania.
O Jezu!
Zdrowie najważniejsze.
Sport to zdrowie.
Sport to zdrowie.
Co jeszcze będzie brać?
Póki ojciec się nie dowie.
No dobrze, czyli jak chodzi o same zmiany w podejściu do planu treningowego, czyli zrobiliśmy sobie na jakąkolwiek periodyzację, czyli były w planie użyte na początku jakieś podstawowe budowanie siły. Jednej i u drugiej wystarczyło wprowadzić progresję liniową, no bo i tak ja nie byłem w stanie nawet tego określić, ile wynosi maks, no bo skoro ani jedna, ani druga no nigdy raz, że nie wykonywały takowych wielostawów, ponieważ nie
Wykonywałyśmy.
No nie.
wykonywały, ponieważ nigdy ich nikt nie nauczył, jak miały to robić efektywnie. Nie tak po swojemu.
No nie, no tak.
Jak coś tam cię będziemy łapać.
Tylko tak, żeby rzeczywiście <laughs> pracowało całe ciało.
A to jest też fajne, ciekawe, że Kamil nie rozpisał mi planu, dopóki nie przyjechałam do niego, nie zobaczył mnie, nie dotknął, nie zobaczył moich...
Dokładnie.
Nie dotknął, słowo kluczowe.
No.
A szkolenie z przysiadów przewróciło mój świat do góry nogami tak naprawdę, więc...
No mój też.
Bardzo mi miło. Hej, a czemu w ogóle bikini?
A, wiem, co miałam powiedzieć.
O jest.
Zrobisz mi lampeczkę?
Tak.
Że dzięki temu, że tak progresowałam i to mi się tak spodobało, że coś coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, zrezygnowaliśmy z sezonu startowego na wiosnę, który był dla mnie bardzo ważny.
A czemu zrezygnowaliśmy?
Bo chciałam pociągnąć stówę w martwym i w hip thrustach przezwyciężyć ten próg stówy.
I pociągłaś?
Pociągłam. A w hip thrustach już pociągam więcej.
Silna dziewczyna, bo to jak...
I po drugie, co jeszcze miało być? Więcej masy mięśniowej, tak?
Więcej masy mięśniowej, duża dupka.
Myślałem, że Winstrol pójdzie.
Tak, na pewno. Więcej masy mięśniowej, co by w końcu przejść, jak to było z XS na S, tak?
Z XS na S i ruszyć nie w Polskę, a na Europę, bo w Polsce, no nie wiem, nie startujemy w Polsce.
No właśnie.
Raz, tylko, ale to będą eliminacje właśnie na Arnolda, które są w Europie, tak?
A to co, skąd starty?
Arnold gdzie będzie?
2, 3.
W Hiszpanii, w Barcelonie?
W Hiszpanii, w Barcelonie. I też, co jest istotne, <laughs> istotne rzeczy do powiedzenia. <laughs> Nie będziemy startować na pewno 8 razy w roku, tylko 2.
No nie ma opcji.
2 maksymalnie.
Dwa, żeby nabudować cokolwiek masy mięśniowej, a nie ten...
Tak, i zrobić dwie życiówki, no bo nawet jedną życiówkę, no bo dwóch to nie wiem czy...
No, tak naprawdę formę szczytową się ma raz w roku, nie?
No
No właśnie, dlatego chcemy...
dwa razy pik w roku jest dość ciężki.
No.
Wykonalny, ale nadal ciężki. To w trójboju jest generalnie tak samo, chyba że ma do czynienia z genetycznymi freakami, jak na przykład, nie wiem, pan Kotwyła, który kurwa, no nie wiem jak to robi, ale on ma pik formy życiowej 8 razy do roku i co chwila jest lepszy, nie?
No. No ale to wiesz. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy pana Andrzeja, łamacz głowy.
Łamasz głowy.
No bo
Skąd pomysł w ogóle na start? Znaczy w ogóle, no, w ogóle pokój na siłowni.
ja miałam kiedyś skrajne takie myślenie, bo byłam szczupła, chciałam być chuda.
Nie wiem, co ze sobą zrobić w ogóle.
Skrajne myślenie.
To się tak nie mówi?
Nie wiem.
Myślałam skrajnie.
To znaczy...
Myślałem skrajnie. Czyli, że
No, byłam bardzo szczupłą dziewczyną, taką...
anoreksja, tak?
Nie, taką prostą.
Nie. Prostą.
Tereska.
Taka jak rybka, wiesz. No i tak chciałam się jeszcze bardziej odchudzać.
Czyli, że z przodu decha, z tyłu decha, tak?
Tak, i w momencie, kiedy dorastałam, poszłam na siłownię, rozwaliłam sobie metabolizm, bo nic nie jadłam, bardzo dużo kręciłam cardio. <laughs> Tylko cardio. No i rozwaliłam się troszeczkę, chyba hormonalnie, nie wiem, nie robiłam wtedy badań. Bo robiłam to na własną rękę, no i potem miałam problemy, bo miałam, co nie zjadłam, to od razu przybierałam na wadze, była retencja wody.
Mhm.
No i musiałam coś cały czas robić i cały czas trzymać michę, o której nie miałam wtedy pojęcia. No.
No.
Stąd się wzięła moja przygoda z siłownią.
A u Ciebie, Maja?
U mnie, ja w sumie wcześniej grałam w siatkówkę w Jurajskiej Lidze, no a idąc na studia niestety się to gdzieś ucięło i zaczęło brakować.
Pojawiły się imprezy, chłopaki mefedron.
No dokładnie, coś w tym stylu. <laughs> Wiem!
A kto nie lubi sobie przyćpać, no?
Błagam, powiedz mi, że mogę to puścić.
Żartowałam, żartowałam, żartowałam.
To tylko nandrolon, nie?
To jesteś świetnym przykładem.
Tak, no ja to jestem zawodowcem.
O Jezu.
Dobrze, jak już się skończył się mefedron, bo dealera zamknęli, tak, taka była historia, no to co dalej?
No to postanowiłam, że coś trzeba ze sobą zrobić może.
I wyszłaś za mąż.
I... <laughs> Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, dobrze.
No, najprostsza była tak naprawdę siłownia. Najbliżej, najprościej. No i tak to się naprawdę zaczęło.
No i nadal można było łykać przed treningówki, nie? Takie wejście.
O, przepraszam bardzo, nigdy nie brałam przed trening.
O, przepraszam.
No dobra, może teraz ostatni jakoś.
Jaką?
Jakiś tam.
Aha, bo Kamil nie wie. Nie, Fischer nie wie o tym. A, dobra.
No i tak w sumie już zostałam. Poszłam na siłownię, zostałam już, a potem się zaczęły właśnie myśli o startowaniu. Nie wiem, czy dobre, czy złe, ale już chyba teraz ciężko je wyplenić z głowy.
Mhm.
Jak się raz zasmakuje po deszczu, to już nigdy nie można przestać, nie?
No, to prawda.
Dokładnie. Te szpilki.
Te pantofle
Też uwielbiam szpilki.
Ten zapach bronzera, tak, tak.
takie plastikowe. No, to jest to. To jest chyba to.
Czasami z koczwarą sobie tak robimy takie pokazy w domu prywatne. Wkładamy szpilki, paciamy się nutellą.
Ej, właśnie! Ty miałeś dostać strój ode mnie fioletowy. Tak, a Marek czerwony, no. Jeszcze mam, zastanówcie się.
Fioletowy strój?
Mhm.
Jaki kurwa fioletowy strój?
No bikini.
Bikini.
A.
No to kasuj te pierdolniemy se w antyramy i to jako trofeum.
Tak? I na ten?
No to czemu nie?
Okej, dobra, biorę.
No to prezent od podopiecznej to jest coś, co warto w biurze powiesić.
No tak.
Mi by się podobało.
Nie, no dobra, no to...
Tylko wypiąć najpierw.
Nie.
Będzie to jakaś muzyczka podłożona pod to, bo nie wiem, czy się majtać.
Tak, takie fajne trensiki albo deep house'iki.
Delikatny trensik, wiesz.
Taki ekstazy coś tam.
Hej, witam cały Ekwador, całą Polskę!
A wytniesz teraz
Dobry wieczór!
Dam szum. Znaczy dam szum po. Będzie widać, że to jest żart.
Okej. Ha, ha. <laughs> Dobra, co jeszcze?
Coś jeszcze?
No właśnie, co mówimy o czym?
Co jeszcze, no?